Czy wyrażasz zgodę, żebym cię przedstawił?
Proszę bardzo.
Czy wyrażasz zgodę na udostępnianie swojego imienia i nazwiska?
Tak.
Stopnia naukowego?
Tak.
Szanowni Państwo, moim gościem jest doktor habilitowany Jarosław Kucharski, etyk z Uniwersytetu Ignatianum. I dzisiaj będziemy debatować o definicji gwałtu, o tej zmianie definicji gwałtu w polskim prawie. I uwaga, zwłaszcza konserwatyści czy osoby, które cenią sobie tradycyjne wartości, chrześcijańskie wartości, jeżeli coś takiego istnieje, ale nie tylko.
Nie podobasz mi się, kochanie.
Bo może się okazać w tej debacie, że ta poszerzona definicja gwałtu bardzo dobrze pasuje, czy realizuje te wartości, które cenicie.
Nie podobasz mi się.
W czerwcu 2024 roku nastąpiła zmiana kodeksu karnego w Polsce, dokładnie rzecz biorąc zmiana artykułu 197 zawierającego definicję przestępstwa zgwałcenia. Stara definicja brzmiała: kto przemocą, groźbą bezprawną lub podstępem doprowadza inną osobę do obcowania płciowego, podlega karze wymienionej w kodeksie karnym. Nowa definicja, która została wprowadzona przez parlament, brzmi: kto doprowadza inną osobę do obcowania płciowego przemocą, groźbą bezprawną, podstępem lub w inny sposób, mimo braku jej zgody, podlega karze pozbawienia wolności od lat 2 do lat 15. Czyli zmiana polega na tym, że dodano przede wszystkim warunek zgody. Jeżeli ktoś doprowadza inną osobę do obcowania płciowego mimo braku jej zgody, podlega karze.
No i właśnie dlatego zrobiliśmy debatę na ten temat, bo jest to temat żywy już właściwie od kilku lat, natomiast jako że w czerwcu ta nowelizacja została przyjęta, to i my sobie przedyskutujemy. Strony mamy takie, że nasza teza brzmi, że gwałt powinniśmy rozumieć jako obcowanie płciowe bez zgody, oczywiście stron zaangażowanych. Ty bronisz tezy, ja krytykuję tezę, więc masz minutę na swój argument, potem ja mam minutę na swój argument. Start.
Wprowadzenie warunku zgody do definicji przestępstwa zgwałcenia, no, chciałoby się powiedzieć, nakłada większe obowiązki na strony zaangażowane w relację płciową. Teraz prawo już, nie tylko etyka, ale prawo wymaga tego, żeby wszystkie strony zaangażowane w daną relację upewniły się, że ta zgoda jest, że ona jest ważna, że ona jest aktualna i że ona jest utrzymywana przez cały czas. Wycofanie takiej zgody oznacza obowiązek prawny, nie tylko moralny, zakończenia danego działania. Kontynuowanie pomimo braku zgody zmienia się w przestępstwo.
Okej.
Dobrze, to mój argument. Nie powinniśmy rozumieć gwałtu jako obcowania płciowego bez zgody obu stron, dlatego że w procesach takich, w których ktoś jest oskarżony o gwałt, bardzo trudno będzie wykazać, że ten ktoś rzeczywiście nie wyraził zgody, bo zazwyczaj takie obcowanie, czy takie obcowanie odbywa się w raczej takich intymnych warunkach, często jest też dość spontaniczne. No i w związku z tym jakby może być trudno to osiągnąć. Dodatkowo no, rzeczywiście przenosi to ciężar dowodu na stronę oskarżoną. To znaczy ja, jeżeli ktoś mnie oskarży o gwałt, to ja muszę wykazać, że miałem zgodę. Czyli oskarżony się tłumaczy, a nie na odwrót, gdzie nasza konstytucja i w ogóle wszystkie konstytucje chyba tego świata zakładają, że to trzeba oskarżenie uzasadnić, czyli udowodnić winę, a nie udowodnić niewinność. Dobra, i to teraz ty krytykujesz?
Okej. Jak rozumiem, w Twoim argumencie główną przesłanką jest, że trudno jest udowodnić oraz że mamy przesunięcie, żeby udowadniać niewinność. Co do pierwszej przesłanki, w starej definicji gwałtu także nie jest łatwo udowodnić. Więc tą przesłankę można zastosować i tu, i tu. No, albo jest obosieczna, albo jest po prostu słaba. Zostawmy sądom i grupom śledczym udowadnianie. W tym momencie aktualna definicja zgwałcenia zwraca uwagę na to, żeby się upewnić co do zgody. Druga sprawa, która tutaj zabrzmiała, czyli sprawa przesunięcia ciężaru dowodu, ma zwiększyć naszą odpowiedzialność w trakcie relacji płciowych za to, żeby ta zgoda była wyraźna, żeby nikt, żadna ze stron nie miała co do niej żadnych wątpliwości.
Mhm. Okej, dobra, możesz mi kliknąć. Dobrze, ja rozumiem, że rozumiem ten argument, że zwiększamy w ten sposób odpowiedzialność. Natomiast zwróć uwagę, że teraz takie zwykłe, no to wyciągano to często, w takich sytuacjach, w których ja z moją żoną no muszę zdobyć zgodę, zanim w ogóle zacznę podejmować pewne działania, które mają doprowadzić do stosunku płciowego. Mało można się rozdrabniać i powiedzieć, że powinienem prosić o zgodę za każdym razem, kiedy powiedzmy dzieje się coś nowego. I może też okresowo. Są takie aplikacje, które niektóre kraje wprowadziły i w tej aplikacji się klika, obie osoby klikają, ale wtedy by właściwie co jakiś czas trzeba by klikać, żeby co jakiś czas się upewniać.
No i?
Pobrałeś ją już? <laughs>
Odnosząc się trochę do tego, co powiedziałeś, żebyśmy nie robili z tego karykatury.
Mhm.
Tak? Bo zawsze można wskazać jakieś najbardziej skrajne przypadki, tak? Że za każdym razem będę musiał się pytać o wszystko. Nie? I w ten sposób jest taka linia argumentacyjna, zlikwiduje całkowicie pewien romantyzm.
Tak.
Zlikwiduje te piękne niedopowiedzenia, które poeci gdzieś tam opiewali, które można w literaturze znaleźć i które też są istotne. Tak, w skrajnych wypadkach.
Mhm.
Tak? Wspomniałeś o żonie. No, osoby, które są ze sobą w relacjach intymnych, są w małżeństwie, myślę, znajdują swój język, znajdują swój sposób komunikacji, znajdują sposób uzgadniania i rozmawiają o tym, co pasuje jednej stronie, co pasuje drugiej stronie, jakie są takie preferencje, jakie są inne preferencje i jeżeli chcą spróbować czegoś nowego, niech próbują, ale właśnie niech to uzgodnią. Na tym polega szacunek dla drugiej osoby, szacunek dla siebie i na tym polega szukanie tego porozumienia, także porozumienia w relacjach intymnych, o których wspomniałeś. A nie przede wszystkim, no tak trochę gdzieś tam usłyszałem, być może to jest już nadinterpretacja, bo ja chcę inaczej, bo moje ma być na wierzchu, to ja się na wszelki wypadek nie będę pytał, tylko zrobię jakiś podstęp.
Tak, tak. Znaczy ja zgadzam się z tym, bo już skończyliśmy tą debatę, więc mogę przyznać, że ta moja krytyka, próba tak naprawdę sprowadzenia do absurdu, no właśnie tego, że my teraz będziemy się pytać co chwilę, bo właśnie, że nie wystarczy jedna zgoda, tylko właściwie trzeba by wprowadzić jakąś cykliczną co jakiś czas, w dodatku z każdą innowacją. <laughs> No już nie chcę wchodzić w szczegóły.
No, wypadałoby się <laughs> zapytać, co strona, z którą współżyje, na te innowacje.
Tak. No ale no dobra, w każdym razie zgadzam się, że to wcale nie sprowadza do absurdu, bo no, prawda jest taka, że orzecznictwo sobie radziło z poprzednią definicją, to znaczy radziło sobie w tym sensie, że było to pojęcie podstępu, które było w poprzedniej definicji i jakby no, tam dużo rzeczy można było, powiedzmy, włożyć. Natomiast no jakoś to było rozumiane. Oczywiście były te absurdy, nie? Jak te różne kazusy, że tam właśnie ktoś nie krzyczał, więc nie było gwałtu i tam właśnie sąd orzekł, może gdzieś to odnajdę.
To były absurdy, które wynikały ze starej definicji.
Tak.
Tak? Co do zgody. Jest to problem. Jest to problem, bo tak, zwróćmy uwagę na to, że to prawo ma nas trochę wychować.
Mhm.
Ma nas trochę wychować, że nie ma już tego, że tak jest wszystko domyślne, tylko ta zgoda musi być uzyskiwana i musimy się upewniać.
Tak.
Obie strony w relacji intymnej muszą się upewniać, że jest wszystko w porządku.
Tak.
Nie? I to można ładnie to przełożyć, tak, że prawda, jak to będzie w małżeństwie. O małżeństwach byłbym w większości spokojny, chociaż wiadomo, istnieją też niestety gwałty małżeńskie. Natomiast małżeństwa takie, które dbają o swoją relację, są w stanie stworzyć model komunikacji również dotykający sfer intymnych. Natomiast Problematyczne jest na przykład rozpoczynanie współżycia. Rozpoczynanie współżycia pomiędzy osobami, które no, dopiero zaczynają ze sobą chodzić albo chodzą do jakiegoś czasu, ale jeszcze nie przeszły na ten etap. I tutaj no, przykładowo kilka lat temu pojawiła się instrukcja Uniwersytetu w Berkeley, która wymaga od studentów przebywających na kampusie tegoż uniwersytetu, jeżeli dochodzi pomiędzy nimi do relacji intymnej, upewniania się za każdym razem, nie tylko za każdą innowacją, tak jak powiedziałeś, ale za każdym, powiedzmy, krokiem dalej w relacji intymnej, czy to jest w porządku.
Mhm.
Tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana.
Tak, tak.
I tam jest wprost powiedziane, że na każdym etapie taka zgoda wycofana być może i to wycofanie zgody powinno być uszanowane.
Mhm.
Tak?
Tak.
Można zrobić z tego taki model, prawda, jak zaczynamy relację, jak zaczynamy pożycie, no to tak, to ta zgoda będzie wyrażana częściej.
Mhm.
Potem jak się znamy, to ta zgoda będzie prawdopodobnie wyrażana relatywnie rzadziej, jeżeli budujemy oczywiście nasz związek na pewnych no, zdrowych, funkcjonalnych fundamentach, na jakiejś komunikacji, na jakimś dogadywaniu się i na znowu okazywaniu szacunku obu stronom, a nie na, nie wiem, jakichś dziwacznych ustawieniach domyślnych, które najczęściej są domyślne tylko dla jednej ze stron.
Tak.
Kolejną sprawą tutaj jest jeszcze znowu edukacja. Coś, co wcześniej było, no nie wiem czym, jakby to powiedzieć. Bardzo, to może nie będę tego nazywał, opowiem na kazusie. Mianowicie sytuacja powiedzmy wygląda tak. Mamy tradycyjne polskie wesele. Na tym tradycyjnym polskim weselu jest młoda dziewczyna, około 20 lat, która nie jest Polką i którą zapraszają do tradycyjnego świętowania z nadmiernym spożyciem alkoholu włącznie. Dziewczyna nie wie, jak na nią zadziała mocny alkohol w dużych ilościach, więc traci panowanie nad sobą, co wykorzystuje jeden z gości weselnych.
Mhm. Mhm.
Według starej definicji gwałtu nie jest to gwałt.
Tak.
Według nowej definicji gwałtu nie było tam możliwości nawet wyrażenia zgody. Ta dziewczyna nie wiedziała, co się z nią dzieje i jest to gwałt. Tego typu jednak przestępstwa nie były w ogóle obecne w starym systemie prawnym.
Mhm.
A jednak, mam nadzieję, że rzadko, ale do nich dochodziło.
Tak, tak. Takich kazusów było więcej.
No.
Natomiast, a powiedz mi jeszcze, bo chciałem cię zapytać, a ten argument, który ja przytoczyłem odnośnie, powiedzmy, no, niekonstytucyjności w takim sensie, dobra, to już pal licho konstytucję.
Mhm.
Sabotowanie konstytucji.
No, nie palmy konstytucję, ale
Będziecie za to w pełni odpowiadać.
jak się zapatrujesz na ten problem, że teraz, że w tym jednym przypadku to oskarżony będzie musiał udowodnić, że jest niewinny, bo inaczej, jeżeli on nie wskaże, że nie miał zgody, no to na podstawie samego tylko aktu oskarżenia może zostać skazany.
Mhm. Okej. Pierwsza sprawa. Może teraz zabrzmi naiwnie, ale myślę, że tutaj trzeba mieć zaufanie do sądów, które mają dochodzić prawdy.
Mhm.
Stąd włączenie biegłych, stąd różne badania, które można poddać strony. No, ale okej, to może być naiwne. Tak? Na ile skarżący, oskarżony mówią prawdę, na ile mówią nieprawdę, na ile są w tym wiarygodni.
Mhm.
Druga rzecz to jest, znowu patrząc na przestępstwo zgwałcenia od strony takiej społecznej, kwestia zwiększenia ostrożności. Uważaj, drogi sprawco, najczęściej niestety to są mężczyźni, uważaj, bo to, co robisz, może być zakwalifikowane jako gwałt. Sprawdzaj. Tak? Sprawdzaj. Być może będzie dzięki temu mniej takich właśnie no, sytuacji na granicy. Sytuacji takich niepewnych. Być może pewnym rozwiązaniem jest aplikacja. Tylko że, i tutaj idąc trochę w kierunku, o którym wspomniałeś, można powiedzieć, że tak, ta definicja gwałtu i w ogóle to wymaganie zgody może trochę doprowadzić, czy zwiększyć, tak zwane, powiększyć zakres zjawiska, które nazywa się jurydyzacją moralności.
Mhm.
Czyli no, od strony prawnej wszystko jest ok, a zatem mogę się zaangażować, albo nie mam jeszcze dopełnionego jakiegoś punktu od strony prawnej, tak? I przed tym straszą przeciwnicy tej definicji, że tu będziemy z checklistami chodzić.
Mhm.
A w skrajnych wypadkach będziemy nagrywać się nawzajem. Oto ja teraz wyrażam zgodę i cały przebieg obcowania płciowego też będzie nagrywany na wszelki wypadek, gdyby któraś ze stron się rozmyśliła w trakcie. Tak? No to mamy, mówię o jakichś absurdalnych, niemniej do pomyślenia rzeczach.
Mhm.
To, co tutaj widzę, jakieś wyjście, to jest bardzo mocna edukacja nas wszystkich, na co zwracać uwagę, co znaczą pewne słowa, gesty, jak się upewniać i jak, no w kontekście obcowania płciowego to jest ważne słowo, jak się zabezpieczać.
Okej.
You could do so you do you could you.
Dobrze, ale no okej, tylko jeszcze odpowiedz mi. Zgadzam się, że edukacja jest bardzo ważna, zgadzam się, że to zajmie dużo czasu, zgadzam się, że zmiana przepisu prawnego spowoduje, że my będziemy przykładać większą wagę do tego, żeby się upewnić. No ale wracam do tego pytania. Dlaczego w tym jednym przepisie będziemy mieli jakby złamaną tą zasadę in dubio pro reo?
Civis pacem parabellum.
Dlaczego w tym jednym przepisie, gdzie cały system prawny...
Nie jestem pewien, czy to jest złamana zasada. Bo zobacz, wnosi jedna ze stron oskarżenia.
Mhm. Jest słowo przeciwko słowu, zakładam, że nie mamy żadnych dowodów.
Ale no to już zostawmy to sądowi, który będzie to rozstrzygał. Prawda?
Okej, no ale...
Bo tu chodzi o to, żebyśmy nie stawali teraz jako sąd, bo nie jesteśmy nim.
Mhm.
Tak? Sąd ma prawo włączyć biegłych, sąd musi skorzystać z własnego doświadczenia, ze znajomości prawa, z innych, są tam obrońcy, są tam oskarżyciele.
Dobrze.
Tak to jest słowo przeciwko słowu, no to trzeba jakoś to wzmocnić, zarówno od strony skarżącej, jak i od strony oskarżonej. Tak? I to już jest kwestia tego, co się dzieje na sali sądowej. Tak? W jaki sposób, to jednak sąd w dalszym ciągu ocenia wartość dowodową słowa i słowa. Nie jestem pewien, czy ten argument, który teraz konstruujesz, znowu nie jest argumentem przejaskrawiającym.
Mhm. No wiesz co, nie jest. Dlatego, że przykłady, no właśnie, bo powiedzmy, że to, co teraz eksplorujemy, to jest argument, który odnosi się do tak zwanych, powiedzmy, możliwości wykorzystania przepisu prawnego w zły sposób, nie? No właśnie, znane są różne przypadki tego, w jaki sposób oskarżenie o gwałt było wykorzystywane. Na przykład tu są jakieś tam były case'y z różnych krajów, Wielka Brytania, Stany, Szwecja, że tam, nie wiem, jedna kobieta oskarżyła 16 mężczyzn o gwałt, nie? I jakby tylko w jednym przypadku zostało jej udowodnione, że że jej tam na przykład nie było. Czasem samo oskarżenie o gwałt potrafi zniszczyć komuś karierę polityczną, pomimo tego, że później wykazano, że rzeczywiście to nie miało miejsca. Więc chodzi mi o to, że no, widzisz, mi się troszkę tylko to nie podoba, że konstruujemy przepis prawny, on zostawia furtki do wykorzystania, złego wykorzystania i mówimy sobie, no dobrze, to przepis no rzeczywiście trochę jest dziurawy, ale to nie poprawiajmy przepisu, zostawmy to sądom. Jeszcze można do tego dodać rzeczywiście pewną obserwację empiryczną, że w sądach, na przykład jeżeli chodzi w polskich sądach, no jak mnie naciśniesz, to znajdę to i później wrzucę, mężczyźni zawsze są na przegranej pozycji, w sensie, że statystycznie mają znacznie mniejsze szanse, nie? Na uzyskanie opieki nad dzieckiem. No i pytanie teraz, jeżeli to będą sprawy o gwałt, a ja nie bronię gwałcicieli, nie? Tylko chodzi mi o to, że mamy pewien bias, mówiąc tak uprzedzenie, pewien tor myślowy, pewną heurystykę błędną, powiedzmy taką, żeby właśnie bronić kobiety przed mężczyzną. No i teraz w przypadku rzeczywiście kobiet, które będą chciały odegrać się na partnerze, coś ugrać, zwrócić na siebie uwagę, no, przepraszam, nie chcę jakby bagatelizować tragedii, tylko chodzi mi właśnie o tych gapowiczów, którzy się załapią na dziurawy przepis, czy przepis, który jest niedopracowany, że to może być wykorzystywane.
To może tak. Najpierw to zabrzmi trochę jak bagatelizacja, ale to powiem.
Co ci powiem, to ci powiem, ale ci powiem.
Nie będzie to jedyny przepis, który jest nadużywany. Prawo jest tak skonstruowane, że im lepszy prawnik, tym bardziej potrafi znaleźć kruczki prawne. Co znaczy, że to prawo to nie jest raz na zawsze dane, to nie jest prawo wyryte na tablicach dekalogu, ono jest do udoskonalania.
W tym momencie czekamy, aż ono wejdzie w życie, no i zobaczymy, jak będzie działać. Jak będzie działać i czy rzeczywiście zacznie doprowadzać do tego, o co chodzi, czyli żeby właśnie jeszcze większą prewencję przestępstwa zgwałcenia zrobić, a nie tylko chodzi o karanie gwałcicieli. Tak? Tu chodzi o to, żeby tych gwałtów było jak najmniej.
Tak.
Nawet jeśli wzrośnie liczba ich zgłaszania. Ale żeby jednak w przyszłości było ich jak najmniej. Zobaczymy, czy to będzie działać i co tutaj zmienić, w jaki sposób zmienić działanie całego systemu przestrzegania kodeksu karnego, żeby tego nie było. W tym momencie tego nie wiemy.
I don't know.
I tutaj chciałem zwrócić na jeszcze jedną rzecz uwagę. To prawo każe nam być jeszcze bardziej ostrożnym. Bo wspomniałeś o osobach, nie wiem, mściwych, o osobach, które chcą zaszkodzić innym i tak dalej. No właśnie. Jest to potężna broń w rękach drugiego człowieka. Zastanów się, z kim rozpoczynasz obcowanie płciowe.
Jak to ładnie powiedziano.
Zastanów się, jak dobrze znasz tą drugą osobę, zanim rozpoczniesz to obcowanie płciowe. Tak? To jest wątek, którego chyba jeszcze do tej pory nie poruszaliśmy, że tego typu definicja paradoksalnie każe nam się właśnie nie tyle utrwala jakiś tam element obcowania płciowego, takiego bardzo, powiedzmy sobie, dalekiego od chrześcijańskiej wizji obcowania płciowego, ale tutaj mówi ci, zastanów się, na ile ty masz zaufanie do tej drugiej osoby, że cię nie oskarży. Na ile powinieneś zapanować teraz nad chęcią obcowania, właśnie dlatego, że nie wiesz, czy czasem nie zostanie to wykorzystane przeciwko tobie.
Pięknie, zobaczcie, i okazuje się, że w takim razie wszyscy ci, którzy cenią sobie tak zwane tradycyjne wartości, czymkolwiek one są, i wszyscy ci, którzy optują, zobacz, nawet ci, którzy są przeciwnikami aborcji, wy wszyscy, moi drodzy, w takim razie powinniście optować za tą szerszą definicją gwałtu, dlatego że być może przełoży się to na to, że będziemy takich przypadkowych, niechcianych, nieprzemyślanych stosunków płciowych odbywać mniej. W związku z tym na przykład liczba aborcji powinna spaść.
Chcielibyśmy tego.
Sprawdzimy to.
Sprawdzimy to.
Dobrze. No to fajnie. To dzięki.
Dziękuję.